Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło KAMYK, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk i witam Was w ślepym drafcie. Wszyscy to kochają i dlaczego miałbym tego nie zrobić też dla Was? E, zero żetonów draftu, ale zaraz to naprawimy spokojnie. Easy peasy. E, I będziemy od razu wybierać kapitana. Wiecie, wiecie o co chodzi w ślepym drafcie? Musicie po prostu zrobić draft na ślepo. Nie wybie-, wybieracie formację na ślepo, zawodników i tak dalej. Wszystko na ślepo. Ja nawet nie będę wiedział, kogo nie trafiłem albo kogo nie wybrałem. Przed chwilą, e, musiałem wygrać cztery aż rundy draftu, cztery, cztery gry w drafcie, bo miałem już draft od początku rozpoczęty i go wygrałem. I na końcu tego odcinka te paczki też, e, otworzę. Tam cztery paczki mi wypadły po wygranym drafcie. Także, e, cóż, ja jest kapitan... Nie, formację, dobra, zamykam oczy, ee, losuję formację, tutaj akurat fajnie, bo wszystko przeskakuje i niech będzie ta formacja. Co to jest? cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, akurat to jest dobra formacja. Wybieramy kapitana, zamykam oczy. Mm-hmm. Hmm. Pie-, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Czwarty, trzeci, drugi, pierwszy. Dobra, niech będzie ten zawodnik. Kogo my tu mamy? Uuu, Mesut Özil. No dobra, niech będzie Özil. To na prawą, napa-, napa-, na prawego napastnika. Kogo będziemy tu mieli? Wybiorę... Mm, może kogoś na końcu. Bank. Okej, Lukas, całkiem niezły napastnik, do, e, p-, prawy skrzydłowy. To to teraz napastnika, może Ibra jakiś, co? Przybrałby się Ibra, mm, to Ibra pewnie będzie na czwórce. Nie, ale połączenie brazylijskie jest. Mamy tutaj Waltera, no dobra, no to lewy, lewy napastnik. Zamykam oczy i kogo ja tu będę widział? Halo, nic nie widzę. O, teraz przylagowało, dobra. Mm. Niech będzie ten? Uuu, Neymar, ależ połączenie! What the fuck? No zobaczcie, takie, ale to ja jestem ślepy, ale widzę. Dobra, kolejny środkowy pomocnik. Coś znowu przymula. Dobra, już wiem, że jest. Wybierzmy drugiego. Okej, Pjanić, dobra. No to teraz tutaj kolejny, ostatni środkowy pomocnik, nie będzie ostatni. I zobaczmy. E, Maicon, okej, też, też mamy Brazylijczyka, fajnie to wygląda, bo w końcu, w końcu no, z kolei sporo Brazylijczyków. Brazylijczyków. No to na lewą obronę w takim razie niech będzie Marcelo, em, czyli trójeczka. Nie, ale Tremolina, okej, niech będzie. Dalej, na drugim S O, znaczy na pierwszym S O niech będzie jedynka. Uuu, Inform, Inform Funes Mori, z zawodnik Evertonu, no to na drugim S O proszę mi dać kogoś z B P L też. No i proszę, poprosiłem, dostałem. No to na prawą obronę też kogoś z B P L. Ehm, niech to będzie to. O proszę, <laughs> ha, jeszcze z Arsenalu, ale mi się trafiło. No to bramkarz też musi być z B P L i kto to będzie? Kto to będzie? Ty. Aj, nie ma bramkarza z B P L, jest jakiś inform. Dobra, pierwszy, mm, ty będziesz ty.
O, brawo, no dobra, brawo myślę, że będzie lepszy od tego. Dalej, zobaczmy kolejnego zawodnika. Wybierzmy trójeczkę, bang. Uuu, lewy obrona Gulom. No i tutaj wzrośnie zgranie, bo ma z Pjaniczem bardzo dobre, okej. Przydałoby się jakiegoś lepszego napastnika trafić. Szczerze wolę lepszego napastnika, na przykład tego. O, lewy obrońca Adriano, a jakbyśmy zrobili tak. Tutaj sześć zgrania stracimy, a tutaj sześć zyskamy. Nie, wolę tamtą kon- ko- kombinację. Dobra, kolejny środkowy obrońca to bang, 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 ty. Uuu, to nie środkowy obrońca, to S P D Lam. Hmm, tu jest już ciekawie. Tutaj jedno zgranie bym stracił. Ale wolał chyba bym e, Lama. Dobra, kolejny na zawodnik to... E, a, czwóreczka. Eremenko, on jest dobry, ale no, kurde, z rosyjskiej ligi to ja nic tutaj nie znajdę. Em, drugi. Uuu, Ibra! Ho, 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 ho. Jeszcze w informie. Dzień dobry, Ibra. Witam cię bardzo serdecznie w moim składzie. Uuu, la, la, ale będzie gra. No dobra, no to teraz piąteczkę wybierzmy. E, uuu, Calhanoglu, ależ on będzie miał dobre te rzuty wolne. A jakbym go tu... Nie, trzy straci, bo nie ma tego. Aj, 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 aj. Calhanoglu na pewno na rzuty wolne będę go wstawił. Kolejny zawodnik to... Bang, bang. Poku, nie znam człowieka. Kolejny zawodnik, no to wybierzmy piątkę i... E, Sania, okej, co ja wolę, Debuchy'ego czy Sa- Sanię? To jest pytanie. Debuchy ma wszystko oprócz obrony lepsze, więc Debuchy'ego zostawię. Teraz jedynkę wybiorę, a tam będzie Verza. E, teraz wybiorę dwójkę i to będzie... U, Carrasco. Carrasco. No i dobra, ostatni zawodnik to bang, bang, bang. Bierzmy czwórkę i mamy Susaetę. Dobra. Co my tu możemy bardziej do składu, co nam się przyda? Na pewno za tego Maicona to. No i chyba takim składem będziemy śmigać, no bo tutaj nie widzę jakby coś lepszego, żeby ustawić. Neymar będzie miał mało zgrania, no ale trudno. Jakbym tych zamienił, to nic nie daje. No nic to nie da, nic tutaj się nie zmieni. E, tutaj tylko mogę zmienić na gorsze właśnie. E, dlatego, cóż, ślepy draft. E, no <laughs> Ibra, powiem wam, z myśliwym może być dobrze. Także przechodzimy do pierwszego spotkania. Jeszcze wybieram. A, w ciemno miałem wybrać, dobra. E, nieważne. Wybierzmy tego pierwszego z brzegu. I tak on nie przyda nam się nic. sto pięćdziesiąt jeden ocena ogólna. Przechodzimy do pierwszego spotkania i brakadabra. No i mamy naszego pierwszego przeciwnika. Zobaczmy, jakim składem będzie kolega tutaj dysponował. My mamy skład z Ibrą, z Neymarem. No powiem wam, że taki ślepy draft. On też ma Ibrę, on też ma Neymara, ale do tego ma Messiego. No i ma w ogóle więcej zgrania. osiemdziesiąt cztery, on, on ma osiemdziesiąt. Ja ogólnie miałem... Um, a zresztą widzieliście, ile miałem. E, Okej. Może być ciekawe.
Ibra Kadabra faulowany, będzie rzut wolny. Czyżbym Çalhanoğlu już chciał wprowadzić do gry? No nie, chyba nie. Pjanic też ma jakieś tam dobre wolne, ale myślę, że Ibra, no Ibra to musi wpakować i tyle. Dawaj Ibra, pokaż na co cię stać. Ibrahimowicz! Główka, oczywiście, że można obrońcom tam stawać i każdy sobie wybija te strzały dobre główką, ależ to jest głupota moim zdaniem. No ale dobra. Oj, Neymar się rozpędza i to może być jeden do zera i jest jeden do zera dla przeciwnika. Nie upilnowałem Neymara, no i niestety przegrywamy jeden do zera. Ale jest teraz dobra piłka, Lucas faulowany. Musi być faul, będzie faul, będzie rzut wolny. Zobaczymy, co z tego rzutu wolnego uda mi się uskrobać. E, no to co? E, no to Ibra z kolegą. Zobaczymy, czy Ibra to ustrzeli. Jak ładnie uderzę, to Ibra to strzeli! Poprzeczka! Ależ nie fart, no dwa rzuty wolne i tak naprawdę bardzo, bardzo blisko. Ibra, Ibra, będzie schodził do środka, Ibra, kadabra, Ibra, Ibra, ależ tam faul, znaczy faul, nie było faulu, czysto w piłkę, mogłem już wystawiać, a się pochamiłem jak kurde w karierze Kamyka. Aha, to będzie dwa zero. Nie, nie, tak będzie dwa zero. A fuck off, tyle miałem okazji i koleś strzela na dwa zero. Nie, no to jest po prostu hit, nie, naprawdę. Ach, nie lubię tak, nie lubię tak dostawać, bo wiem, że miałem okazję, żeby strzelić bramkę, a przez jakiś tam niefart, przez jakieś fartowne jego wślizgi, to niestety nie siadło w bramce, no i dwa do zera. Aha, aha, aha. Neymar, kurwa, aha, dobra. Mhm. A idź pan w cholerę. Tak, przed, przed nagraniem wygrałem cztery spotkania bez problemu. Też nie miałem full zgrania. Miałem taki rozwalony skład podobnie do tego. Nawet nie wiem, czy nie gorszy. Może lepszą obronę jedynie miałem. Yy, I wygrałem cztery spotkania dosyć gładko. Yy, pierwszy film do nagrania. Kamyk dostaje w dupę. Kto jest słaby? Kamyk H D. Unsubscribe i tak dalej. Fuck off. Nie wierzę w to. No nie, nie, wie, nie wierzę. Myślałem, że to w bramce jest serio, nie? Nie, po prostu to jest niemożliwe, nie? Co się dzieje w tym meczu. Ja tak blisko już podchodzę do bramki i nie mogę oddać strzału, a koleś przechodzi mnie jakbym nie wiem co. I w ogóle te jego wślizgi. Nie, znowu będzie, że Kamyk narzeka na FIFA. Ale naprawdę ja wygrałem przed chwilą cztery mecze draftu bez problemu. I dostaję taki mecz do nagrywki i, i widzicie, i widzicie, i kam... No patrzcie, no. Ile on się prze... Nie, no... Nie, nie no czy, czy, czy to jest normalne gdzieś? Nie, no zobaczcie, no przeszedł gdzieś tam... O, patrzcie, ten odebrał, podał mu piłkę, strzelił prosto pod nogi Ibry. Ibry nikt nie kryje. A idź pan w cholerę z tym draftem. O, może ładnego gola, chociaż nie, dobra, nieważne. Kamyk i ładne gole to nie FIFA dwanaście.
No, jest, Özil, masz szansę na bramkę, Kamyk strzela honorowego. Jeszcze sześć minut i trzy bramki, wszystko jest możliwe, wszystko. O, Kamyk jeszcze ma akcję, ale już Lukas nie ma czym oddychać. Jak ja to strzelę? No nie strzelę, bo koleś idealnie wślizgiem. No, no, dobra, koniec tego meczu. Otwierajmy te paczki z poprzedniego draftu, może coś się trafi, bo to wstyd Kamyka oglądać online jak gra, bo to tylko śmiech na sali. Dajcie spokój. No nie, no koleś dominował, okej. Nie. Powiedzmy, że był lepszy w tym meczu. Okej, zaakceptuję. Jeżeli się lepiej poczujecie, że powiem, że był lepszy, to był lepszy. Złota paczka, no paczki za pięć ka i tamta za ileś tam, to czekajcie, to są, to są te złote paczki, więc otworzymy, a czterech ich, ich mam, no dobra. E, na szybko, pomiń, e, okej, nic ciekawego, Quicksell. Lecimy, pięć, pięć, pięć końców, to ta następna paczka, jak jest tyle końców równo, to zawsze następna paczka przynosi coś dobrego, patrzcie, jak, jak Ronaldo trafiam. Okej, jednak nie, jednak nie, jednak, ale kondycja, okej, może być, e, okej. Quicksell. Mm, dalej, zło, znowu złota paczka zwykła, bang, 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 szybko, bang, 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 okej, nic ciekawego, Quicksell, osiem tysięcy osiemset trzydzieści jeden końców, to też pewnie coś oznacza, ale jeszcze nie odkryłem co. E, także boom, okej. Barcelona wyjazdowy, niepotrzebne mi to, dziesięć tysięcy monet, e, jeszcze otwórzmy tą srebrną i te dwie e, tam mają zawodników złotych, więc liczę na, na jakiegoś Ronaldo czy coś. Tutaj mamy Sobiecha, Mendes, e, dwie gwiazdki sztuczek, ale Traore chyba jest dobrym asem, e, Budziński i tak dalej, Quicksell. No i dobra, teraz te dwie najostrzejsze paczki. Mm, tutaj może być naprawdę Ronaldo. Ja, ja tu widzę, że jest Ronaldo, nie? Dani Alves, okej, okej, nie będę narzekał, okej. Chociaż wczoraj dostał, wczoraj, przedwczoraj, bo wrzucam to we wtorek, od Ronaldo dostał z łokcia dosyć porządnie. Ronaldo powinien za to dostać zdecydowanie czerwoną kartkę. Um, no ale cóż, nie dostał. Życie. Nie widział swego sędzia. Um, gdyby było w drugą stronę, to oczywiście pewnie wszyscy by się pluli, że Dani, Dani Alves powinien dostać czerwoną kartkę. W drugiej paczce mamy o, Radu. No już widziałem od początku, że jest to Radu, także no, znowu na plus z tych paczek. To było na tyle, ślepy draft nie wyszedł mi zbyt dobrze, ale jeżeli chcecie kolejny, to wspomóżcie łapkami. My widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Nara.